Ja chciałabym jednak takie pytanie może pomocnicze do tych podsumowań zadać. Co z przyszłością w takim razie? Czy osiągniemy taki poziom wyjałowienia debaty publicznej, że widzowie poczują się, nie wiem, obrażeni, oburzeni? Ja jeszcze chciałam przytoczyć jedną taką sytuację a propos takich kwiatków. Ja poczułam się obrażona przez media, kiedy w TVN24 relacjonowano wizytę Adama Małysza u prezydenta Komorowskiego po tym, jak ogłosił koniec swojej kariery, i usłyszałam od dziennikarza TVN24, że pies prezydenta miał okazję powąchać stopę Adama Małysza. I w tym momencie poczułam, że dostałam w twarz.
Wreszcie było o kimś sympatycznym.
I w związku z tym mam takie pytanie, czy właśnie jest gdzieś ta granica tej rady, płytkości tych informacji, czy widzowie w końcu się zbuntują infantylności dokładnie, czy nie ma granic, czy będziemy podążać w niewiadomym kierunku. I jeszcze chciałabym, ale to za chwilę pani doktor Piątek, również będę prosiła panią o podsumowanie, żeby włączyć tutaj do dyskusji, natomiast teraz może już od mojej lewej strony redaktor Kurgiewicz.
No to ja postaram się teraz krótko. Oczywiście, kiedy ja mówię o internecie, to nie mówię o nim z takim głupkowatym i naiwnym zachwytem, że to jest jakieś remedium na tak zwane zło świata. W ogóle uważam, że zło nie istnieje, więc to jest taki przesąd, prawda, judeo-chrześcijański, który został nam wmówiony, zdejmuje z nas odpowiedzialność za to, co robimy i jak możemy zmieniać świat, ale nie o teologii chciałem. Więc oczywiście sam jestem świadom, też bywam ofiarą internetowej agresji. Z tego powodu na przykład przestałem prowadzić bloga, bo uważałem, że uczciwe jest jednak czytanie reakcji, ale to przerosło moją gruboskórną jednak wrażliwość. Natomiast moim doświadczeniem jest na przykład takie funkcjonowanie w czymś, co nazwę takimi, i to tych grup znam, ja w nich uczestniczę w kilku, w kilkunastu grupach. To są grupy nieprzypadkowe, to są grupy ludzi, którzy się komunikują w konkretnej sprawie albo wokół jakiegoś pomysłu. Ten poziom dyskusji, który tam się odbywa, poziom otwartości, kultury, przekonywania się argumentacji oraz efektów w życiu tak zwanym niewirtualnym, po prostu ja czegoś takiego nie spotykam poza tym. Tak więc to jest nowa forma komunikacji i ona ma swoje różne odsłony. Natomiast jakby widzę, że to jest nowa jakość w moim życiu. Ja też jestem wykładowcą akademickim i też widzę zmianę w W takim funkcjonowaniu ze studentami, to znaczy jaka zmiana w postrzeganiu świata, nie zawsze na korzyść, delikatnie mówiąc, bo dużo się zajmuję zawodowo książkami, czytaniem, literaturą, no i tutaj jest niewątpliwie kłopot, ponieważ wykształcają się kompletnie nowe formy odbioru komunikatów. Ale no, przepraszam bardzo, ale te grupy ludzi, które czytały książki onegdaj, były jeszcze mniej liczne niż dzisiaj. Dzisiaj więcej ludzi czyta, bo więcej ludzi potrafi czytać, <laughs> chociażby z tego powodu proporcjonalnie, w takich liczbach bezwzględnych. A statystycznie to jest jakaś grupa ludzi, ale to jest nie wszystko. Więc jakby ja tutaj jestem optymistą w takim sensie, że pewien rodzaj potrzeby społecznej, nazwałbym ją antysystemowej albo przynajmniej w poprzek systemu, w którym jak gdyby jest zgoda jakaś taka między mediami, polityką. Zresztą tkwimy tu w takim obłędnym europocentryzmie. Na szczęście wyszliśmy z polskocentryzmu w tej rozmowie, ale europocentryzm jest tu nieznośny kompletnie, tak? Wiosna arabska wydarzyła się w dużej mierze i ma swoje odsłony internetowe fundamentalnie ważne, również manipulacyjne, ale jakby to jest nowa rzeczywistość. W ogóle nie mówimy o takich miejscach jak Indie, Chiny, co to znaczy tam, jak tam ta zmiana wygląda. Afryka nas oczywiście nie obchodzi, Ameryka Południowa nie istnieje. Znaczy wiadomo, świat poza Europą nie istnieje. Jest to ten postkolonialny przesąd, który jakby mamy znowu nieuświadomiony i tak dalej, i tak dalej. Więc ja oczywiście nie jestem bezkrytycznym piewcą internetu, natomiast widzę, że on daje niezwykłe możliwości i on jest gwarancją pewnego typu wolności, którą nam się chce zabierać. Powiem tak, jak mówimy o dziennikarstwie obywatelskim, to wielki tekst w Gazecie Wyborczej o tym, jak służby specjalne w Polsce przygotowują, nie mając żadnych ustawowych umocowań, narzędzia do kontroli internetu, blokowania różnych rzeczy, wykryła mała organizacja pozarządowa, która po prostu siedzi, nikt jej nie daje pieniędzy, a ona to monitoruje, monitoruje. Czyta ogłoszenia o przetargach i z tego buduje zrąb wiedzy. Potem Gazeta Wyborcza może z tego napisać duży tekst, ale to robią ludzie spoza mainstreamu. Informacje zagraniczne właściwie w polskich mediach dzisiaj nie istnieją, one są coraz tańsze, dlatego że albo wysyłają je ludzie, którzy tam jadą po prostu tak, na przykład jak Andrzej Meller czy dziesiątki innych tego typu dziennikarzy i piszą za free de facto, albo się kupuje w agencjach, bo wyłącznie kilka dużych agencji stać na to, żeby wysłać gdzieś ludzi albo ich mieć. Jak gdyby tutaj te pieniądze nie wchodzą, tak więc tu się pojawia nowe, nowe zjawisko. I ja powiem tak, no ja oczywiście widzę w tym jakąś przyszłość, dlatego o tym mówię z takim optymizmem, że też widzę coś takiego, że po prostu też zmęczenie tradycyjnym modelem mediów i jak gdyby taką dominacyjną, jego takim dominacyjnym projektem po prostu się jest już nie do wytrzymania, więc jak gdyby wydaje mi się, że to jest energia, którą warto włożyć w coś takiego. I tego się będę trzymał.
Może od tego pytania o jałowość debaty publicznej. Ja muszę powiedzieć tak, że im dłużej się zajmuję funkcjonowaniem demokracji u nas, tym mniej wierzę w pojęcie debaty publicznej. Czy ja ją mogę oczywiście jakoś tam zdefiniować, tylko ja jej w ogóle nie mogę dostrzec, a nie jest dla mnie debatą publiczną wymiana inwektyw w internecie. Tę mogę oczywiście zaobserwować. Co my mówimy zresztą o debacie publicznej, jeżeli na przykład w polskich partiach politycznych, rozumiem grupujących ludzi, którzy są zaangażowani politycznie, nie toczy się żadna debata. Czy coś takiego jak debata programowa w ogóle nie istnieje i nie istnieje, bo jest konsensus, tak? Ten konsensus polega na uznaniu roli lidera i tutaj niestety ten lider się <laughs> nam pojawia, który oczywiście ma rację, który ma swoją wizję, którą należy się podporządkować, realizować i tak dalej, i tak dalej. Więc z tą debatą uważam, że właśnie internet jak do tej pory przyniósł nam owszem to, że możemy się swobodnie obrzucać różnymi wyzwiskami, natomiast nie posuwa nas to ani na grosz, jeśli idzie o debatę publiczną, która czemuś miałaby służyć. To jest jedna uwaga. Druga kwestia dotyczy definicji populizmu. To było pytanie, co w końcu, czym w końcu jest ten populizm? No, czy Lula jest populistą, czy nie jest? Otóż jeśli Lula się podoba temu, który ocenia, to powie, że nie jest populistą. A jeżeli mu się nie podoba, to powie, że jest populistą, dlatego że populizm pełni przede wszystkim rolę etykiety.
Ważniejsza jest konotacja.
I absolutnie.
Ważniejsza jest konotacja niż treść.
Oczywiście. I tu nie niesie się z tym żaden, nie wiąże się z tym żaden konkretny przekaz co do treści. Dlaczego polityka Luli miałaby być populistyczna lub nie miałaby być populistyczna? Czym w ogóle jest polityka populistyczna? Oczywiście każdy polityk będzie się zarzekał, że on dla dobra ludu, i to jest normalne przesłanie polityków, czy to w autorytaryzmie, czy w demokracji, bo wszyscy politycy muszą mieć to przynajmniej przeświadczenie, że oni w imieniu i dla jakiejś zbiorowości szerokiej działają. Więc stąd mamy problemy z określeniem tego, czym populizm się odróżnia od tego, co można by było nazwać niepopulizmem. Na przykład mówimy, są jakieś partie populistyczne i są partie niepopulistyczne. Ale przypominam sobie polityka Platformy Obywatelskiej, która za populistyczny nie chodzi, jak mówił, my jesteśmy oświeconymi populistami. To słowo oświecony miało ten populizm jakoś tak pozytywnie dowartościować.
Ale być może ukazywało prostą prawdę, że wszystkie partie są w jakimś tam zakresie populistyczne, zwłaszcza gdy zbliża się czas wyborów. Bo to już wiemy dokładnie, że politycy nam składają różniste obietnice nastawione na nas i na nas orientowane, z których część jest albo nierealna, albo której części w ogóle nie mają żadnego zamiaru dotrzymać. Dzisiaj już może trochę jesteśmy mądrzejsi niż 15 lat temu, bo przynajmniej niektóre możemy... I trzecia kwestia, która wiąże się z wypowiedzią pani doktor Piątek, to bardzo ważny moment, moim zdaniem, który troszkę w tej dyskusji zszedł na plan dalszy. Badania prowadzone w Polsce nie potwierdzają faktu, żeby internet w jakiś sposób zrewolucjonizował nam rzeczywistość społeczną. Ale ja myślę, że to uzmysławia, ta ocena uzmysławia jedno. Jak dalece winniśmy dzisiaj akcentować potrzebę konfrontowania wyników badań prowadzonych w ramach różnych dyscyplin naukowych. Bo na przykład, jeżeli się skoncentrujemy tylko na nauce o komunikowaniu, to będziemy badać te relacje między nadawcami i odbiorcami komunikatów. Ale warto by było uwzględnić to, co robią socjolodzy, którzy pokazują, że w tym czasie następuje rozpad więzi społecznych, następuje rekonstrukcja, ale przede wszystkim słabnie poczucie społeczne zbiorowych identyfikacji i tożsamości. I to jest bardzo ważne, więc jeżeli takie procesy zachodzą, a tu już są badania prowadzone, to prawdopodobnie możemy powiedzieć, że nowe możliwości technologiczne komunikowania się nie są dzisiaj przeciwwagą dla tych procesów. Nie są w stanie ich zablokować, czy choćby osłabić efektów ich działania. I tego nie obserwujemy tylko w Polsce. Nie będę się tutaj mądrzył na temat Chin, Ameryki Łacińskiej, Afryki Północnej, ale w Europie ten proces słabnięcia identyfikacji jest choćby widoczny, jeśli prowadzimy badania wyborcze. Bo przywiązanie wyborców, identyfikacja grupowa albo partyjna to jest kwestia przeszłości. My mówimy o tym, że u nas ta chwiejność wyborcza jest taka wysoka, to profesor Markowski nam za każdym razem z telewizji to powtarza. Ona akurat nie dzisiaj spadła w ostatnich wyborach, ale trzeba pamiętać o tym, że ona w Europie się wznosi. I to jest signum naszych czasów, więc to jest taka moja refleksja ogólnej natury, że właśnie tym bardziej odczuwam dzisiaj potrzebę uzupełniania i konfrontowania wyników badań prowadzonych w różnych dyscyplinach, bo one sobie wzajemnie pomagają.
Dziękuję bardzo.
Tak, to może ja zacznę, to będzie pewnie troszkę chaotyczne, ale najpierw od tego pytania o prezydenta Lulę. Tutaj już była o tym mowa, myślę, że to może potwierdzać tezę, która tutaj, czy hipotezę, która tutaj padała, że w momencie, kiedy wchodzimy do mainstreamu, coraz rzadziej otrzymujemy etykietkę populisty. Więc jeżeli środowisko, powiedzmy międzynarodowe, uznało, że to już jest poważny polityk, to on dla wielu przestał być populistą.
Co do mediów, tak, o czym pani powiedziała, że media ogłupiają, infantylizują, to myślę, że dobra sytuacja jest, że i pani, i pewnie tu wszyscy na sali to dostrzegają. To oznacza, że nie jest, oznacza, że ta siła mediów nie jest tak duża, bo to zauważamy. Dalej, co do przyszłości, tak, czy będzie coraz mniej populizmu, czy coraz więcej populizmu. Ja tutaj znowu zaprezentuję tą perspektywę niestety europejską, no ale powiedzmy tak,
Ja to rozumiem. No. To ubolewam.
ten pozytywny stereotyp kobiety, która mówi o tym, na czym myśli, że się zna, a nie mówi o tym, na czym się nie zna na pewno. To chcę powiedzieć, że no właśnie patrząc na skomplikowanie procesu podejmowania decyzji nie tylko w krajach, ale na przykład na poziomie Unii Europejskiej, to wszystko sprawia, że i politykom, i mediom jest bardzo trudno objaśnić rzeczywistość. I w związku z tym, jeżeli się dalej będziemy trzymać tego, że potrzebujemy tego objaśniania, to je otrzymujemy w bardzo uproszczonej formie. No i to właśnie jest taka kwintesencja i tabloidyzacji, i populizmu w polityce. Dlatego tutaj nie byłabym optymistką, że będzie tego populizmu coraz mniej, a że media będą coraz lepszej jakości.
Dziękuję bardzo. Redaktor Beylin.
No, tak, ja jednak jestem przywiązany do tego, że populizm można wyodrębnić, tak? Znaczy, i że on się czymś różni od zwykłej demagogii, którą mamy na co dzień. To znaczy na przykład, jak Tusk, uganiając się za poklaskiem, mówi o kastrowaniu pedofilii, to występuje jako typowy populista, nie jako polityk w państwie prawa, tylko jako mściciel, który chce pomścić ewentualne ofiary. Tak. Jak populista mówi o tym, że istnieje jeden zdrowy lud, a każdy, kto do tego ludu nie należy, jest nic nie warty, to to nie jest zwykła demagogia, to jest w rodzaju esencja populizmu. Tak? Niechęć do obcych, do imigrantów, ale też do na przykład pogarda dla słabszych społecznie, dla biednych. To są takie postaci klasyczne populizmu dzisiejszych, które zresztą narastają w tym sensie, tak, to prawda. A dlaczego populizm narasta i w polityce, i w mediach siłą rzeczy? Tak? A to mi się wydaje, że dlatego, że ludzie Coraz mniej uważają, że politycy ich reprezentują, a politycy wiedzą, że coraz mniej reprezentują ludzi. To znaczy, że ta luka się powiększa i w tę lukę wchodzą takie postawy, ideologie zastępcze, jak właśnie populizm. W tym sensie odrodzenie debaty jest sposobem na marginalizowanie populizmu. A ja wierzę w debatę, nawet wierzę w to, że ona jest, bo ją widzę od czasu do czasu. Tak? Przypomnijmy sobie kwestię OFE, tak? I przerzucenia kapitałów na emerytury. To była całkiem poważna debata. Jeszcze można by tak trochę powymieniać. Ona jest w pewnych odsłonach poważna, w innych niepoważna, ale to coś się dzieje. Teraz widać, że w całej Europie, w Polsce też zbliża się wielka debata o równości. To będzie poważne. No i oczywiście będą tego odsłony populistyczne, ale też i rzetelne, bym powiedział. Więc tak, nie boję się o przyszłość debaty w demokracji, zwłaszcza że już od dawna, od wielu dziesiątek lat partie nie są motorami debat publicznych. To ludzie, intelektualiści, ale też związki zawodowe, no, które teraz akurat się mają jak najgorzej, a jakieś grupy obywatelskie takie debaty inicjują. To nie partie polityczne. Więc akurat w to wierzę. Problem jest największy z tym, jak odrodzić partie polityczne. Znaczy, to jest kluczowe dla demokracji. Partie polityczne jako reprezentanta społecznego. Kiedyś to było proste, tak? Politycy byli w pewnym sensie depozytariuszami celów zbiorowych społeczeństwa, konkurencyjnych, kłócących się ze sobą, ale to było jasne. Dzisiaj nie ma ani takich jasnych celów zbiorowych, ani nie ma depozytariuszy. To się wszystko rozproszyło. Więc jak odzyskać partie w ich funkcji filarów demokracji, ale to jest na inną debatę, której teraz nie poprowadzili, bo byśmy tu siedzieli jeszcze parę godzin, gdyby choćby zacząć o tym mówić.
<laughs> Dziękuję.